E, przepraszam pana, gdzie znajdę cukier waniliowy?
Dzień dobry. Cukier waniliowy. Ja tu pierwszy dzień w pracy jestem, jestem trochę zdezorientowany.
O, biedny pan. No ale to może panu jakoś pomogę. E,
Cisza. Głos.
ale nie, nie, proszę pana. Y, nie, nie, to jest, to jest proszek do pupy dla niemowląt.
I tak mi pani właśnie pomaga.
Cisza. Głos.
Nie pójdę po kierownika.
Ale natychmiast ja się domagam. Ja żądam, to sama go znajdę.
Proszę poczekać, naprawdę.
Cisza. Głos.
Naprawdę miał pan takiego koguta na tym zdjęciu?
<laughs> No, naprawdę.
<laughs> No rzeczywiście.
Grunt to zaprzyjaźnić się z klientami.
No, taka fajtłapa. Rzeczywiście zjednał mnie pan sobie.
Cisza. Głos.
I tak naprawdę jest pan wspaniały. Jeszcze nigdy w życiu nie byłam w pracowniczej kuchni Biedronki. Dziękuję.
Proszę się najeść do syta. Pierwszy dzień za mną.